Całun. Żył raz mały chłopiec, siedmiolatek, tak słodki i piękny, że wszyscy go uwielbiali, a matka kochała go najbardziej na świecie. Pewnego dnia nagle zachorował i umarł. Nic nie mogło pocieszyć matki, która płakała w dzień i w nocy. Wkrótce potem, niedługo po pogrzebie, dziecko zaczęło się pojawiać nocami w miejscach, gdzie siadywało i bawiło się za życia. Jeśli matka płakała, ono również płakało. Rankiem zjawa znikała. Ale matka płakała w dalszym ciągu, aż pewnej nocy chłopiec pojawił się w białym całunie, w którym go pochowano. Na głowie miał mały wianek, który też włożono do trumny. Chłopiec usiadł na łóżku matki i rzekł: Och, proszę, przestań płakać, bo inaczej nie zasnę. Mój całun jest zupełnie mokry od twoich łez. To przestraszyło matkę i przestała płakać. Następnego dnia syn znów przyszedł do jej łóżka, trzymając w ręku małe światełko. Widzisz, mój całun jest już prawie suchy, powiedział. Będę mógł odpocząć w grobie. Matka poświęciła swoją udrękę Bogu, znosząc ją cierpliwie i w milczeniu. Syn nigdy więcej się nie pojawił. Odtąd spał spokojnie w małym łóżeczku pod ziemią.